My body wants to feel your tan. I found the answers to my prayers. You give me something I can't replace.
Kasia Moś jest finalistką trzeciej edycji programu Must Be The Music – Tylko muzyka. Ukończyła Szkołę Muzyczną imienia Fryderyka Chopina w Bytomiu w klasie wiolonczeli i fortepianu. Jest także absolwentką Wydziału Jazzu i Muzyki Rozrywkowej w klasie wokalu Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego w Katowicach. Artystka, jak sama przyznaje, pochodzi z rodziny, w której muzyka odgrywa wielką rolę.
Muzyka i zwierzęta <laughs> odgrywają ważną rolę, ale rzeczywiście pochodzę z rodziny, gdzie w zasadzie no, cała nasza czwórka miała styczność, Mimi nie płacz, cała nasza czwórka miała styczność z instrumentem, z grą na instrumencie. No idź, czekajcie, przepraszam. Tak, wyjątkowy gość. Mimi od przedwczoraj ze mną. Wzięta ze schroniska z Radomia. Bardzo kochana. No w każdym razie rzeczywiście i tata, i mama, i mój brat, no i ja, ale ja rzeczywiście chyba najmniej ten instrument kochałam, bo mój brat poświęcał grze na instrumencie wiele godzin codziennej pracy, a ja podchodziłam do tego trochę w sposób olewawczy, więc grałam tylko przed egzaminem. To nie był instrument, który kochałam. Znaczy uwielbiam dźwięk wiolonczeli, bardzo lubiłam przez pierwszy rok ćwiczyć na tym instrumencie, ale potem jakby, że tak powiem, moje chęci zmalały i przerzuciłam się po jakimś czasie na śpiew. Zresztą zawsze jakby rzeczywiście od bardzo młodego wieku gdzieś czułam, że moim powołaniem będzie właśnie śpiewanie.
Akademia Muzyczna w Katowicach klucz do sukcesu. Jak oceniasz tę uczelnię?
To znaczy ja bardzo wspominam dobrze ten czas. Miałam na drugim, trzecim roku, ponieważ ja zrobiłam tylko licencjat na Akademii. Na drugim, trzecim roku moją nauczycielką była Beata Przybytek, moją akompaniatorką Dorota Zaziąbło. I z nimi no, miałyśmy niesamowity kontakt, podobne poczucie humoru, podobną wrażliwość i jakoś tak bardzo się cieszę, że rzeczywiście ten drugi, trzeci rok udało się z nimi spędzić, z nimi pracować. I szkołę wspominam no, jako taki czas przyjemnej pracy. Mimi! Mimi, <laughs> zostaw kamerę!
Czujesz się silnie związana z regionem?
Ze Śląskiem? Tak. Bardzo silnie, tak. Zawsze to podkreślam, że jestem stąd, ale no gdzieś tam też jakby nie jestem tylko i wyłącznie Ślązaczką, jestem również góralką, ponieważ mój dziadek od strony mamy urodził się w Mszanie Dolnej. Tam dalej mamy rodzinę, do której często bardzo jeździmy. I rzeczywiście i właśnie Mszana Dolna, czyli góry są bliskie mojemu sercu i nasz Śląsk.
A powiedz, jaką rolę w twojej karierze odegrał Robert Jansson?
Robert Jansson, można powiedzieć, że był człowiekiem, który w jakiś tam sposób chciał może, nie wiem, pomóc mojej karierze. On otrzymał od mojego ówczesnego menadżera moje demo. Jak miałam 15 lat, nagrałam takie pierwsze demo z piosenkami, żeby zobaczyć w ogóle, jak ten mój głos brzmi, bo jednak jak śpiewamy, to do końca nie słyszymy, jak to nam czasem się wydaje, że jest lepiej, a czasem, że jest gorzej, a to jakby dobrze się jest właśnie nagrać, żeby posłuchać, czy nam się to podoba, czy nie. I rzeczywiście to pierwsze demo dostał pan Robert Jansson i bardzo mu się mój głos spodobał, tylko powiedział, że to jest jakby jeszcze byłam za młoda, bo miałam 15 lat. Potem po 2 latach nagrałam kolejne demo w wieku 17 lat i pan Robert Jansson to demo otrzymał i wtedy zdecydował się jakby na nagranie płyty ze mną. Podpisałam kontrakt z Universal Music Polską. Jedna z piosenek, w zasadzie jedyna z piosenek, którą nagrałam, brała udział w polskich preselekcjach. Właśnie pierwszy raz wtedy brałam udział w polskich preselekcjach do konkursu Eurowizji. <laughs> Mimi, proszę Państwa, właśnie targa swoją matę na siusia, <laughs> na siuśki. Więc Robert Jansson właśnie napisał dla mnie tą piosenkę. Miałam nagrać z panem Robertem całą płytę, ale no jakby to nie był do końca mój muzyczny świat, nie zdecydowałam się na nagranie całej płyty. Postanowiłam jakby dalej pracować nad swoim głosem i może szukać właśnie muzyki, która gdzieś bardziej będzie bliższa mojemu sercu.
Mystics, ignorance, ignorance, disinterest, alcohol, liar, family, knowledge, courage, freedom.
No właśnie, ta kariera muzyczna to poszukiwania. Las Vegas, miasto, które dla wielu ludzi brzmi magicznie. O.
Tak. Bardzo dużo tam jest rzeczywiście świateł, <laughs> ale no tak, no to jest rzeczywiście jedna z fajniejszych przygód mojego życia, fajny czas. No też taki dowód na to, że w życiu czasem dzieją się niesamowite rzeczy, których się nawet nie spodziewamy, ale że warto, pierwsza rzecz, marzyć, warto pracować, trzecia rzecz, warto, myślę, jakby naprawdę mierzyć wysoko, w sensie, że nawet jak nam ktoś mówi, że pewne rzeczy są niemożliwe, to uważam, że wtedy tym bardziej powinniśmy w nie wierzyć. <laughs> Bo ludzie często nie dowierzają, ludzie często powątpiewają, a uważam, że wewnętrznie trzeba czuć jakąś taką moc i wierzyć, że po prostu nasze marzenia, które gdzieś mamy w sercu, w głowie, mogą się ziścić, mogą się zrealizować.
I to nie jest frazes, maestro Penderecki też mówił, że pracować należy na 120% normy. Must Be The Music, Talent Show.
Tak. Tak, wróciłam ze Stanów i pracowałam właśnie z Grzesiem Piotrowskim. I jakby wytwórnia, z którą mieliśmy wydawać płytę, trochę nas do tego programu gdzieś tam nie namówiła, że to nazwisko powinno być bardziej rozpoznawalne. Ja nie chciałam początkowo, bo jakby bałam się, myślę, takiej oceny ludzi, bo ja jakby nie jestem osobą, która gdzieś tam jest, jakby, jak wychodzę na scenę i śpiewam koncert, to czuję się pewnie, ale ciężko było mi podjąć tak naprawdę tą
Lubisz być oceniana?
decyzję. Właśnie nie, chyba nie lubię. Znaczy teraz już bardziej się do tego przyzwyczaiłam i wiem, że tak jest, ale wtedy jakby wydawało mi się, że ja się psychicznie do tego nie nadaję. Że jakby koncert to jest jedna rzecz, ale taki występ jakby w tego typu konkursie, jakim jest talent show i tak dalej, no to... No ale jakoś rzeczywiście myślę, że psychicznie dobrze sobie poradziłam, że nie wpłynęło to na mnie jakoś negatywnie, tylko bardzo pozytywnie. Więc dobrze, że to zrobiłam.
No i przyszedł czas na debiutancką płytę. W którą stronę dryfuje twoja kariera, twoja twórczość?
W którą stronę idzie cała ta moja muzyka, tak? Wiesz co? Jakby ja nigdy nie chcę się zamykać, nie chcę się dać zaszufladkować, bo uważam, że muzycy klasyczni na przykład nie grają tylko i wyłącznie <clears throat> muzyki z jednego okresu, na przykład z klasycyzmu czy z baroku, tylko po prostu grają różną muzykę, więc ja tak samo nie chciałabym jakby zamykać się i tworzyć w jednym stylu, szczególnie że w moim zdaniem w dzisiejszych czasach ta muzyka tak bardzo się, te style się tak bardzo ze sobą wymieszały, że ciężko jest określić tak naprawdę co jest czym. Aczkolwiek nasza płyta Inspination, myślę, że to ktoś kiedyś powiedział, że to jest electro soul, czyli elektroniczna muzyka z elementami soulu, bo myślę, że dziś mój głos może jest taki trochę soulowo, rockowo, nie wiadomo jaki. <laughs>
Like a bullet from a smoking gun, to try to tell us that we don't belong. We've been round at the depth of night, just the shadows in love, we were ghosts. Two hearts, we're invincible.
When we're together, we're untouchable. Haunted by a control.
A teraz przyszedł czas mierzyć się z Eurowizją. Ten konkurs wielu osobom otworzył drzwi do kariery. Na przykład Edyta Górniak stała się rozpoznawalna w Europie. No ale wiele osób zostało zaszufladkowanych. W tej chwili jest też tak, że występ na Eurowizji w pewien sposób piętnuje osobę, która występuje.
Tak, ja tak nie uważam. W sensie myślę, że na pewno na przykład nie napiętnował Jamali z zeszłego roku. Myślę, że nie napiętnował Michała Szpaka. Myślę, że nie napiętnował Moniki Kuszyńskiej. Myślę, że ten konkurs też bardzo się zmienia. I myślę, że to nawet, że taki utwór, a nie inny, czyli utwór Flashlight wygrał tegoroczne preselekcje, to wszyscy mówią, że to nie jest prosty numer, to nie jest utwór typowo eurowizyjny, a wygrał i z tego, co wiem, to rzeczywiście mamy takie jakby opinie spływają na przykład na naszego fanpage'a, że ten utwór podoba się również bardzo w Europie. Wiadomo, że będzie się jednemu podobał, drugiemu nie, ale na pewno to nie jest taka stricte piosenka eurowizyjna. Myślę, że ta Eurowizja też się zmienia. Myślę, że ludzie są coraz bardziej świadomi, poszukują różnych brzmień. I myślę, że absolutnie nie uważam, żeby Eurowizja miała mnie zaszufladkować. Zaszufladkowałaby mnie może w momencie, kiedy zrobiłabym piosenkę pod publiczkę, piosenkę, z którą nie wierzę, piosenkę, której bym nie współkomponowała i nie pisała tekstu. Także gdyby było tak rzeczywiście, że ja coś robię, bo a dobra, może to mi otworzy drogę szerszej kariery i większej kariery, to wtedy może bym rzeczywiście mogła dać się zaszufladkować, dlatego że stworzyłabym coś i wydałabym coś, z czego nie jestem dumna i nie mam jakiejś satysfakcji z tego.
Zastanawiałaś się nad tym, co gdyby wygrała Eurowizję?
Wiesz co, właśnie nie, znaczy nie zastanawiałam się, szczerze powiem, nad tym. No jakoś jakby no, od nas zależy to, żeby przygotować to przedstawienie, te 3 minuty jak na najwyższym poziomie. Ode mnie wokalnie wymaga się i sama od siebie wymagam, żebym rzeczywiście była z siebie po tym występie dumna i zadowolona, żebym nie miała żadnych pretensji. Mam nadzieję, że tak się uda. Oczywiście stres pewnie będzie ogromny. Najgorzej śpiewa się jeden utwór, najlepiej śpiewa się koncerty, bo jakby ta presja przede wszystkim jest zdecydowanie mniejsza. No ale mam nadzieję, że sobie poradzę. Ważne też, żeby te nasze wizualizacje były fajne, żeby światło też było dobre. No i zobaczymy. No. Tak naprawdę my możemy tylko dać te 120% z siebie, a jaka już będzie decyzja ludzi, czy na nas zagłosują, czy na nas zagłosuje jury, no to już tak naprawdę na to nie mamy wpływu. No nie mogę kogoś zmusić do tego, żeby na mnie zagłosował.
Dziękujemy bardzo, Kasiu.
Chociaż?
Dziękujemy za miłą rozmowę i żeby ta Eurowizja tegoroczna ewoluowała w dobrym kierunku.
Dziękuję. No i na pewno. I Mimi żeby też ładnie rosła. Pokażemy jeszcze.
Pokażmy mimi telewidzom.
To jest Mimi, ona przeszkadzała troszeczkę. Moja Mimiuciak.
Bringing down your price, it's the sky.
Yeah. Oh, no, no.